Cześć. Nie wiem, czy pamiętasz tą kompozycję z filodendronów. No ale jak wiesz, tutaj są różne rodzaje filodendronów, no nie? I tu był ten piękny filodendron Florida Green. No i ja głupi wynosiłem go na balkon, bo był taki mega długi, urósł taki, no tak, jeszcze z, pewnie z metr dwadzieścia na pewno. No i chciałem go tylko podwiązać do palika, no i głupi sobie nie naszykowałem miejsca, żeby go wynieść i otarł się o firankę, złamał się, no i co możemy zrobić? Tniemy teraz go. No i taki szybki filmik, żeby tylko po prostu mm, wam pokazać, bo wiem, że lubicie takie rzeczy. Ja też lubię po prostu patrzeć, jak ktoś tnie takie ładne pędy i w ogóle, więc mm, zapraszam do oglądania. No i tutaj jest ten pęd, jest taki mega mm, powyginany. No i tutaj właśnie dlatego też się tak połamał, bo już w ogóle był ponadłamywany, tak we wszystkich miejscach są takie właśnie nadłamania. Tutaj jeszcze mi się przed chwilą mi się jeszcze otarło, więc znowu. No, więc mm, sobie go potniemy i sobie go włożymy do wody. A takie ładne ma te listki, choć ostatni był taki jakiś ucięty, ale bardzo ładne te listki, mi tak strasznie żal, że tak się ułamał. Chciałem go podwiązać, był tak, taką miał kon- konstrukcję, że szczerze mówiąc nawet sobie nie wyobrażam, jak go podwiązać, więc może i lepiej się stało. No nieważne. Ogólnie zgubiłem sekator, więc używam tych tutaj nożyc ogrodniczych. Mm, one były przetarte, tutaj jest po prostu, ten metal jest już zużyty. Mm, dlatego właśnie tak wygląda, ale one były przetarte, zdezynfekowane, żeby tutaj nic się tej roślinie nie stało. No i tak, jak tniemy? No to pod kątem, ogólnie pod kątem dziewięćdziesięciu stopni jest gorzej niż czterdzieści pięć, dlatego bo jak masz czterdzieści pięć stopni, to jakby jest większa powierzchnia, po której roślina może tą wodę pobierać. Bo jak masz tak, no to pobiera tylko tej po tej długości, a tak to możesz tak naprawdę, no i na pół to przeciąć równie dobrze. No ale tak nie tniemy, no bo za bardzo nam będzie gnić. No ale tutaj właśnie w tych miejscach chyba, gdzie są takie nadłamania, będę ciął. Tak się ciężko tnie. Oj, no i właśnie teraz głupio zrobiłem, bo nawet dziewięćdziesiąt uciąłem, więc tak słabo. Tutaj też muszę przyciąć, ale to zaraz zrobię, bo niestety muszę trzymać ten pęd, żeby go tak uciąć. No nie, i tutaj mamy te czterdzieści pięć stopni, spróbuję uciąć. No i widzicie, że tutaj jest mm, taki kąt, bo tutaj jest po prostu większa powierzchnia pobierania wody. No i za troszeczkę miażdżę tkankę, bo tak nie trzymam tej rośliny. No ale sobie poradzimy jakoś z tym. Tu jest węzeł i tak to bym go zostawił z tym następnym liściem, no nie? Ale tu jest strasznie długa odległość, w sensie musiałem wstawić bardzo głęboko, a jeszcze liść rośnie do dołu, więc, więc, więc to by nie wyszło. Więc muszę niestety uciąć taki sam i może go w mchu ukorzenię, no nie wiem. O kurde, o kurde. No i zrzuciłem. Dobra. I teraz tak, no to dalsze są liście takie, naprawdę ładne są te liście i tak mi strasznie żal, że Zły, że go złamałam. No się nie złamał, tylko ja go złamałam. Szkoda mi strasznie. I tutaj są takie strasznie długie fragmenty, które tylko będą pobierać wodę. Za bardzo słońca to tu nie będzie, więc nie będą zabier- za bardzo pobierać. Mm, no nie będą fotosyntezować, więc ja po prostu je utnę, bo mogą zacząć gnić. No nie, ja nie chcę ryzykować. Tutaj jeszcze tnę znowu, mam następny ten ogryzek. Tutaj znowu. Ten fragment też jest taki bardzo długi, to też go utnę może w tym miejscu. Tak mi się to ciężko tnie, jak nie trzymam. Ale chcę wam pokazać. No i tu już mam pewien problem, bo widzicie nawet kolorystycznie, że to jest bardzo miękka taka część. I ja się boję, że ona mi się nie ukorzeni, no ale tak nie wstawię, no bo międzyweźla są takie, że musiałem chyba do wazonu wstawić. Więc no utnę, ale no ale się boję, że mi to po prostu zgnije. Jest to czubek. Tutaj też ucinam, tak tu. Mówi się, że powinno się centymetr pod węzłem zostawić, ja zostawiam trochę więcej, bo mi często gnije, bo zapominam o wymienianiu wody. I tu się mega stresuję właśnie, ja to chyba w mchu ukorzenię, bo tam mi... Mm, no łatwiej mi tam zacznie gnić, ale będzie wolniej znacznie gniło niż w wodzie. Przynajmniej ja mam takie wrażenie, kiedy ukorzeniam. No i tutaj jest taki niedorozwinięty jeszcze ten liść, więc no. Teraz to uporządkuję jakoś. No i teraz tak, to są fragmenty, z których nic się nie stanie, nic się nie ukorzeni. Tutaj jest stożek, ten, na który się bardzo stresuję, że coś się z nim stanie. Tu są te sadzonki z liśćmi, bardzo ładne, tak sobie po prostu je zaraz wrzucę do słoika. Ta jest trochę dłuższa, bo tu jest taki suchy ten węzeł, bo on, no stary ten węzeł, on tutaj się pod nim właśnie złamał wielokrotnie i dlatego właśnie teraz się już w ogóle złamał na amen. Musiałem też fragment uciąć, bo już taki, no taki suchy ten kawałek jest, jak widać. Ale no i są jeszcze takie sadzonki z samym węzłem, tu jeszcze przytnę, bo takie to jest długie. Sorki, że syf się zrobił taki w tle. Mm. Tutaj teraz się jakieś paprochy zrobiły, pewnie kurz leciał z tych liści. No i to ukorzenię sobie w mchu, tak myślę. Tylko to musi znacznie dłużej obsychać jak w mchu. A to sobie zaraz wrzucimy do wody. I teraz tutaj wrzucam mm, te sadzonki. No i tak zawsze. Nie wyskakuj. Mm, no dobra, chyba nie wyskoczy. Znaczy powinno się chwilę poczekać, ale ja nie mam do tego cierpliwości, potem zapominam, to już lepiej jak wrzucę trochę za wcześnie, niż jak wrzucę jutro i będzie zaschnięte. No i bardzo ładnie to wygląda. Cudowne. A to wrzucimy sobie do mchu. I dzięki Wam bardzo za oglądanie, bardzo miło, że chciało Wam się to obejrzeć. Po prostu chciałem Wam pokazać, bo tak, no potem mówię o tych wtopach i Wam ich nie pokazuję, a to właśnie to się dzieje, kiedy popełniam wtopę. Trzeba tak szybko reagować. No i coś z tym będę musiał wymyśleć, bo do tej donicy to, to się na pewno nie zmieści.
Nie wiem, może komuś oddam. No wszystkiego się dowiecie. No więc tak, do zobaczenia i do usłyszenia w następnym filmie. Cześć!